Dzień dobry kochani, zabiorę Was dzisiaj w magiczną podróż. W sumie nie, nigdzie Was nie zabiorę, natomiast pokażę Wam pięć albo i więcej, nie wiem w sumie ile, ulubione triki i haki makijażowe, które byłoby fajnie, gdyby ktoś mi przekazał na samym początku, jak zaczynałam się malować. Życie byłoby dużo łatwiejsze, ale nie było wtedy nikogo takiego, teraz jestem ja, tak więc mam nadzieję, że Wam się przydadzą te wszystkie tipy. Zapraszam. Zanim jeszcze przejdę do malowania, to zaproszę Was bardzo serdecznie na moje inne social media, Instagram, TikTok, no i oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeśli podobają Wam się odcinki. Lecimy z pierwszym tipem i będzie on się tyczył tego, gdzie nakładać bronzer. W momencie, kiedy się tego dowiedziałam, była to dla mnie bardzo duża zmiana do przodu i po prostu odkrycie świata. Słuchajcie, żeby dobrze wyznaczyć miejsce, w którym powinien kończyć się nasz bronzer, a reszta powinna iść tylko w górę, będziemy potrzebowali palców, palca jednego w sumie. E, najlepiej e, sprawdziłby się jeszcze jakiś kremowy bronzer, może to być też kremowa pomadka lub cokolwiek kremowego, kolorowego, jeśli nie macie akurat kremowego bronzera. I teraz tak, każdy człowiek ma czaszkę skonstruowaną w bardzo podobny sposób, więc to takie wgłębienie tutaj przy kości ma każdy. U niektórych jest mniej widoczne, u niektórych bardziej. Tak więc najłatwiej po prostu wcisnąć sobie tutaj palec i czuć dokładnie to jakby wklęśnięcie. Jak przejedziecie palcem góra-dół, to będziecie czuć dokładnie, gdzie jest kość i bronzer powinien e, być właśnie nakładany najniżej w tym miejscu. <laughs> Więc żeby się obyć z tym widokiem, to wtedy można wziąć troszkę bronzera na palec i po prostu przyłożyć w ten sposób. I resztę już blendujemy do góry. Dużo osób właśnie nakłada bronzer zbyt nisko i ja sama robiłam tak przez długi czas. Tak więc jeśli nie macie pewności, gdzie ten bronzer nakładać, to to jest najlepsze i najszybsze rozwiązanie. Dodatkowa rada do konturu na mokro. Używajcie z takich syntetycznych, ściętych pędzli. Ja nie lubiłam nigdy nakładać właśnie kremowego konturu gąbką, bo ona ma taką, wiecie, dużą dupkę i zazwyczaj, kiedy się chciało rozblendować kontur, to wszystko właśnie szło w dół. A w momencie, kiedy zaznaczycie sobie linię, to możecie bardzo precyzyjnie tutaj działać tylko do góry. Mniejsza szansa, że zrobicie sobie krzywdę. Kolejny tip będzie dotyczył bardzo podobnej rzeczy, czyli też jakby nakładania bronzera tak, żeby było to jak najłatwiejsze i jak najbardziej intuicyjne. Powiedziałam Wam przed chwilą, że do kremowego bronzera polecam ścięty taki właśnie pędzel skośny. I one bardzo często w ogóle są opisane jako właśnie pędzle do różu czy do bronzera i do kremowych jak najbardziej, natomiast do pudrowych ja polecam takie duże, nawet tego typu pędzle, gdyż, bo ponieważ taki pędzel dużo łatwiej dopasowuje się do skóry I też naturalnie nam tutaj e, wchodzi w zagłębienie. Mm, takim skośnym pędzlem trzeba mieć bardzo dużą wprawę i jakby świadomość swojej twarzy, bo dużo produktu mm, jest na małej przestrzeni. Tutaj zmieści nam się więcej produktu, czyli jakby bezpośrednio jak dotkniemy pędzlem na twarz, to tu może nam się zrobić większa plama, tutaj no jest mniejsza szansa, no chyba że nałożycie bardzo dużo produktu. W momencie, kiedy nakładamy bronzer pędzlem, dotykamy całością w, e, produktu, wciskamy produkt w pędzel i dopiero teraz takimi kolistymi ruchami, które zaczynamy od ucha w stronę twarzy, w ten sposób nie zrobicie sobie takiej ciemnej plamy z przodu twarzy, którą często później jest ciężko rozblendować i największe skupienie tego przyciemnienia będzie właśnie przy skroni, czyli tam, gdzie powinno być. Powiem Wam, że dla mnie to była duża zmiana i bardzo duże ułatwienie, bo zdarzało mi się bardzo często, szczególnie na początku, że e, nakładając bronzer właśnie taki pudrowy takim pędzlem, no bo tak jest opisany, zaczynałam właśnie od przodu twarzy i miałam tu taką paćkę bronzera. I to, co ja jeszcze lubię zrobić z bronzerem, też właśnie przy użyciu takiego pędzla, no w sumie dokładnie tego samego, biorę troszkę cieplejszy odcień bronzera. Tego daję troszkę mniej, dosyć mocno tutaj wpracowuję produkt w pędzel i jakby mm, strzepuję. I teraz to jest jedyny ruch, który zrobimy w drugą stronę, bo tym bronzerem chcę bardziej ocieplić buzię, ale też nie zaczynam tak, wiecie, pod okiem, tylko tak tu z boczku i robię dosłownie coś takiego. Kolejny tip i <laughs> widzicie, jak wszystko się tutaj łączy jeden po drugim, to nie pudrowanie się przed konturem. W sumie powinnam to powiedzieć wcześniej, natomiast dla mnie to jest oczywiste już od bardzo, bardzo dawna. A o co chodzi? Na początku jak się malowałam, to jakby podstawą było, że w momencie, kiedy nałożyło się podkład, w momencie, kiedy nałożyło się korektor i ewentualnie kontur kremowy, obowiązkowo trzeba było się upudrować. Wszyscy tak robili i było to jakby no niezbędne i podstawowy krok. Ja w pewnym momencie od tego odeszłam. Wydaje mi się, że sama po prostu stwierdziłam, że nie chcę się pudrować od razu, bo po prostu robiłam błędy yy, i psułam sobie cały podkład, na przykład osypał mi się cień, czy coś mi tam nie wyszło z eyelinerem, więc stwierdziłam, że będę pudrować się na końcu i to było najlepsze, co mnie na początku, bo to dosyć szybko, yy, to dosyć szybko odkryłam. I to mi się mega sprawdza i sprawdza mi się do teraz. Zresztą teraz też dobrze wiecie, że często się w ogóle nie pudruję, ale jak już się pudruję, to to jest praktycznie ostatni element. Dlaczego się nie pudrujemy? No właśnie dlatego, żeby móc naprawiać swoje błędy, czy poprawiać ewentualne jakieś niedociągnięcia, które na przykład wynikają z tego, że się śpieszymy i chcemy wszystko mieć na szybko. Skoro nie mam upudrowanej buzi, to mogę w tym momencie, kiedy już mam bronzer i wszystko, na przykład dopracować linię tą tu. I jakby nic się nie dzieje, bo robię to yy, pędzlem od podkładu. Nic się nie waży.
Jeśli bym też tutaj z przodu twarzy za bardzo poszalała, to też można to sobie uspokoić korektorem i wszystko na spokojnie, ładnie się miesza. Większość, powiem Wam, produktów pudrowych do konturowania nie robi specjalnie psikusów, jeśli na nie znowu nałożymy trochę podkładu. Gorzej jest, jak już jest upudrowana buzia i wtedy chcemy znowu nakładać na to krem, no to wtedy jest różnie. Ale mimo że właśnie tu miałam nałożony taki bronzer, to tutaj jak sobie doklepuję czy coś, to skóra dalej wygląda pięknie. I nawet jak zrobicie sobie eyeliner, to możecie yy, wziąć wacik, umyć troszkę to miejsce płynem micelarnym, zrobić sobie po prostu dziurę, gdzie będzie podkładu i tam doklepać korektor albo trochę podkładu i to się wszystko wtedy wymiesza, a nie trzeba zmywać całości. Tak więc to jest naprawdę zarąbista sprawa. Postanowiłam dać Wam jednego tipa, jeśli chodzi o makijaż oka i myślę, że to się fajnie sprawdzi u osób początkujących, bo jeśli chodzi o oczy, to moim zdaniem najgorsze, co można sobie zrobić, e, czy przy pomocy kreski, ale bardziej w ogóle przy cieniowaniu, to zamiast wyciągnąć oko do góry, to jedziemy albo za bardzo po prostu poziomo, albo w ogóle cały kącik dajemy bardzo nisko i nie wygląda to dobrze. Żeby uniknąć takiego właśnie smutnego blendowania, no to po pierwsze, tu też się przydaje pudrowanie na sam koniec, bo jeśli coś Wam zjedzie za nisko, to możecie sobie ładnie wyczyścić i wszystko wygląda pięknie. Natomiast, żeby mieć jak najmniej czyszczenia, to polecam zacząć make-up od dolnej powieki. Zaczynamy blendowanie na dole, albo tylko w zewnętrznym kąciku, zależy jaki kolor i gdzie dokładnie chcecie mieć to rozmieszczone. I tak jak idzie nam linia dolnej powieki, tak wyciągamy wszystko w tę stronę i wtedy mamy najbardziej optymalny kąt do swojego oka. Ja użyję cienia fioletowego i delikatnie można tu sobie wyjechać. I pilnować, żeby blendowanie tutaj na górze nie schodziło nam poza tą linię w dół. Jest to też szybki sposób na kreskę cieniem, tak przy okazji. Przechodzimy, słuchajcie, do kolejnego tipa. Tym razem e, będzie on dotyczył pudrowania okolicy pod okiem. No i słuchajcie, z racji tego, że ja nie pudruję się od razu po nałożeniu korektora, no to Oczywiste jest, że ten korektor będzie mi się tutaj troszkę zbierał w tych zmarszczkach. Korektory, które używam, to najczęściej nie są korektory zastygające. Tak więc, no, jeśli się ruszam i ta strefa nie jest upudrowana, to będzie się wałkowała. I to też jest bardzo ciekawe w kontekście tego, bo dużo osób mi się często pyta, żebym polecała korektor, który nie będzie wchodził w zmarszczki pod okiem. Mam wrażenie, że każdy korektor niezastygający, on w końcu Wam pod to oko wejdzie. E, nie ma jakby jednego fantastycznego korektora, po prostu albo możecie wybierać korektory zastygające, albo wiedzieć, jak dobrze to upudrować. No i yy, skoro już wiecie, że ja nie pudruję się od razu, no to w tym momencie, w którym jesteśmy teraz, powinnam się upudrować. No i troszkę yy, mi pod te oczy yy, weszło korektora. Po prostu potrzebujecie palcy i możecie albo rozetrzeć, albo wklepać to, co Wam się zrolowało. Jest git. I teraz, kiedy to już mamy zrobione, to bierzecie puder transparentny, najlepiej sypki, i go nakładacie również palcem. Słuchajcie. Okej, i tak upudrowana strefa pod okiem nie powinna się też zrolować w ciągu dnia. Powinno to działać lepiej niż na przykład pudrowanie e, pędzlem, gdzie często jak się pudruje pędzlem, to właśnie później można zobaczyć, że w tych zagłębieniach nie ma właśnie pudru i widać takie linie. A tak więc spróbujcie tego koniecznie i dajcie znać, jak się u Was sprawdza. Całą resztę pudruję już normalnie. Ja pudruję się przy użyciu ogromnego pędzla, żeby jak najmniej pudru w jednym miejscu nałożyć. I teraz czas na mój ulubiony trik, na mój ulubiony hack, który akurat serio jest na końcu, więc to nie tak, że Was tutaj przyciągam e, przez cały czas. Natomiast ten jest najlepszy i zdradziła mi go Izabela Szelągowska. Iza jest wizażystką e, modową, maluje e, na pokazach, maluje do sesji zdjęciowych i jeśli nic się nie zmieniło, to e, odpowiada teraz za Paezę, jest główną wizażystką. W każdym razie ona mi właśnie zdradziła, że rozświetlacz to nie nakłada się tylko w tym miejscu. Tak jak ja robiłam przez większość swojego życia. E, Nakłada się w kształcie serca na całą twarz i robi się to dlatego, żeby nie było takiego chamskiego odcięcia i końca blasku. E, no i pokażę Wam, to jest super łatwe, super intuicyjne. Ja mam też tutaj kilka swoich dodatkowych e, miejsc, które lubię zaznaczyć rozświetlaczem. Jeśli chodzi o nakładanie rozświetlacza, to słuchajcie, e, ja wolę nawet takie większe pędzle do tego, tego typu, tylko żeby były bardzo puchate.
E, natomiast tych mam dosyć mało, najczęściej zużywam je do bronzera, tak więc e, do rozświetlacza używam najczęściej takich. One właśnie bardzo fajnie pokrywają, wiecie, większą powierzchnię. Kiedyś używało się takich mniejszych, to, to, to nie wiem dlaczego takie używaliśmy, no ale w każdym razie wezmę sobie ten, to jest Ibra F zero sześć, jakby kogoś to interesowało. I zaczniemy sobie najpierw delikatniejszym, e, delikatniejszym rozświetlaczem, mm, bo chcę Wam to dosyć dobrze pokazać i nie chcę jednak wyglądać e, śmiesznie. Tak więc e, użyję sobie teraz Benefitu, jest to taki puder rozświetlający bardziej. Chodzi o to, żeby nałożyć produkt dokładnie tak i aż tu przyciągnąć do ust. I wychodzi nam wtedy serduszko. Dobra, ten jednak jest troszkę za delikatny. Bierzemy teraz konkret korektor. Nie korektor, tylko rozświetlacz. I ja robię to tak, że najpierw zaczynam od przodu twarzy oczywiście. Mocno tutaj skroń zaznaczam. Też nie możecie mieć bardzo dużo tego rozświetlacza przez cały czas na pędzlu. Największą ilość wkładam tutaj, ale to nie jest tak, że robię tylko tak, tak jak kiedyś się robiło, tylko o tyle. Tylko po prostu zaznaczam cały ten obszar tutaj. I resztką wjeżdżam sobie tutaj troszkę niżej i resztką zaznaczam też czoło. No i z drugiej strony to samo, ale też musicie pamiętać, żeby to blendować, żeby nie zrobić z tego tylko takiej linii, bo to też nie będzie dobrze wyglądało. Ja dodaję sobie jeszcze więcej na łuk Kupidyna, bo bardzo lubię, kiedy tu jest dużo rozświetlacza. I daję też brodę. I miejsce jeszcze, które ja bardzo lubię, to jest tutaj, przy nosie. Sam nos też może być, chociaż nos e, lubię mieć bardziej delikatnie zaznaczony. No i oczywiście pod łukiem brwiowym też u mnie obowiązkowo. Tak właśnie nakładam rozświetlacz już myślę od dwóch albo trzech lat, nie pamiętam kiedy e, dokładnie to było. W każdym razie myk polega na tym, żeby rozświetlić sobie całą twarz, tak jakby naturalnie, bo w momencie, kiedy nakładamy rozświetlacz tylko tu, no to jeśli nam światło się źle załamie, to widać, że to jest po prostu rozświetlacz. A w momencie, kiedy on jest na całej twarzy i nieważne jak się obrócę do światła, to po prostu gdzieś coś się świeci, to wygląda pięknie, super naturalnie, nie ma żadnego odcięcia i I love it. Dajcie koniecznie znać, czy znaliście te rzeczy, czy nie. Zawsze jestem mega ciekawa, bo dla mnie, wiecie, wydają się one takie oczywiste. Ja w każdym razie bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli wytrwaliście do końca tego odcinka, to piszcie w komentarzu tipy, a ja żegnam się z Wami i widzimy się w następnym odcinku. Pa!